Zmiany weszły w życie na początku tygodnia. Przede wszystkim podniesiono kary za przekroczenie prędkości. Teraz kierowcy, którzy przekroczą dozwoloną prędkość o 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym, stracą prawo jazdy na 3 miesiące.
Trzeba tutaj zaznaczyć, że dotyczy to wyłącznie obszaru zabudowanego, czyli miejsca, gdzie jest oznaczone znakiem, piktogramem, biały znak prostokątny z wizerunkiem domków. To jest wiadomo znak, który określa obszar zabudowany i w tym przypadku, jeżeli kierowca przekroczy prędkość powyżej 50 km na godzinę, obowiązkowo policjant zatrzyma mu uprawnienia do kierowania.
Oprócz utraty prawa jazdy kierowcy grozi w takim przypadku jeszcze mandat w wysokości od 400 do 500 zł oraz 10 punktów karnych. Wstrzymanie uprawnień do prowadzenia pojazdu to może być tylko początek.
Jeżeli kierowca pomimo odebrania uprawnień do kierowania w okresie tych 3 miesięcy będzie się poruszał ponownie i zostanie zatrzymany przez policję, ten fakt zostanie udokumentowany kolejną notatką, ponownie zostanie kierujący ukarany za to wykroczenie i w tym momencie, jeżeli popełni jakieś wykroczenie, i w tym momencie, a z automatu w drodze decyzji administracyjnej zostanie mu przedłużone zatrzymanie uprawnień do 6 miesięcy.
W przypadku dalszej recydywy starosta wyda decyzję o cofnięciu uprawnień do kierowania pojazdem. Po wprowadzeniu znowelizowanych przepisów w całym kraju przeprowadzono akcję policyjną Prędkość. Brali w niej udział także chrzanowscy policjanci. W trakcie działań skontrolowano 53 pojazdy, ujawniono 36 wykroczeń drogowych, ukarano 30 kierowców za popełnione wykroczenia drogowe, w tym 26 za przekroczenie prędkości. Wówczas zatrzymano też jedno prawo jazdy za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę. Jak twierdzą chrzanowscy stróże prawa, po tych kilku dniach od wejścia nowych przepisów w życie widać już, że większość kierowców w terenie zabudowanym jeździ wolniej.
Zdarzały się różne prędkości, nawet i o 48, ale nie zdarzyło się, żeby kolejny kierowca przekroczył ten próg 50 km na godzinę.
Sądzi pan, że to rzeczywiście będzie bat na tych kierowców, którzy lubili jeździć szybko, za szybko?
Myślę, że tak, że jest to konsekwentny przepis, o który apelowała policja, z uwagi na to, że nieuchronność tej kary powoduje, że ten kierowca wreszcie włączy to myślenie.
Dodajmy, że zgodnie ze znowelizowanymi przepisami na ten sam okres 3 miesięcy prawo jazdy stracą też kierowcy, którzy przewożą zbyt dużą liczbę osób.